www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 17 lipca na porannej analizie technicznej. Zapraszam wszystkie zainteresowane osoby do grupy po sygnały, po materiały szkoleniowe, po live'y na żywo. Link w opisie. Przechodzimy dzisiaj niestandardowo do Waszych komentarzy. Paul, zakupy na hot, przecież to jest bessa i cena zacznie spadać od obecnych poziomów. Tak, źle troszkę może przekazałem, powiedziałem. Chodziło mi o przygotowanie się pod zakupy na hodl, ok? Tutaj robimy sobie sygnały, gdzie jeżeli będą spadki, gdzie będziemy wchodzić na hodl na monetach, ok? Więc tutaj my robimy przygotowania pod zakupy, a nie teraz już zakupy. To może ja źle przekazałem, może ty źle zrozumiałeś, nieważne, w każdym razie już wyjaśnione. Kod. Zapraszam, ten kod nie został wykorzystany, dostęp do grupy. Mogę prosić o analizę ADA. Dobra, lecimy z ADA szybciutko. ADA USDT, więc ADA, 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 ADA. Więc teraz powinno być z tej strefy odbicie, ok? Jedynie dla ADY mam tą strefę, która no jeszcze tutaj może dotknąć, ewentualnie maksymalnie do $10 zjechać. Jeżeli przebije ten $10, no to dopiero dla ADY mam taką strefę wejścia, niestety 0,8653, ok? Niestety tutaj. Dlatego ADA na chwilę obecną, no nie analizowałem też tak dogłębnie tego, natomiast no nie interesuje mnie na chwilę obecną ADA i tak to wygląda, tak? Czyli pilnowałbym tej po prostu tutaj ceny. $10, $14 to jest bardzo tutaj kluczowe. Natomiast jak mówię, powinno tutaj nastąpić jakaś reakcja, ewentualnie teraz jeszcze powinno troszkę spaść i dopiero jakaś reakcja w górę. Więc ADA wygląda na razie słabo. Trzeba będzie to przeanalizować troszkę mocniej. No ale zobaczymy. VeChain, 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 VeChain. No akurat na VeChain mamy przeanalizowany. Więc tutaj możesz sobie zatrzymać wideo. Ja Ci powiem tylko, o co mniej więcej szybko chodzi. Więc tak. Na VeChain. Tu była nasza próba shorta. Ok. Niestety reakcja jest w górę. Teraz retest. No i zobaczymy. Jeżeli się godzinówka zamknie powyżej, no to zamykamy shorta na chwilę obecną. Później się otworzy go, jak będzie ewentualnie cena spadać. Więc tutaj zakupy, gdyby cena spadała jednak mimo wszystko po przebiciu, tak? Czyli gdyby takie coś było jeszcze, no to zakupy 0,05058 na VeChain, zakupy spot, ok? I teraz sytuacja następna, gdyby cena rosła, Czyli gdyby cena jednak poradziła sobie i przebiła się z powrotem w tą trendlinię, no to tutaj odbicie na 0,773 na short, ok. Tutaj odbicie na short, plus jeżeli cena by... Gdzie ja mam ten mazak? Jeżeli cena by wróciła z powrotem i przebiła tą strefę, no to zakupy long, aż bym pociągnął tutaj do 0,08344 i z tej strefy short w dół, ok? Więc tutaj taki cały, że tak powiem, plan na VeChain jest zrobiony. W ogóle tak wyglądają sygnały u nas na grupie. Oczywiście jeszcze na live o 12:20 tłumaczę, o co chodzi i ewentualnie jak rozgrywać. Natomiast mniej więcej tak to u nas na grupie wygląda. Fantom. Fantom to jest chyba FTM, jak się nie mylę. Chyba. Fantom, to zgadza się. No, na Fantomie też jakieś strefy tu mam wyznaczone, więc zakupy na 16 211, 12 987. Na chwilę obecną nie skupiałbym się na tej monecie, natomiast jeżeli chcesz lokalnie coś przytradować, no to nie wiem, czy to ma sens, tak? Dopiero ewentualnie można byłoby się zastanawiać po wybiciu tego wierzchołka, ale nie na wejście w pozycję, tylko jeżeli cena wybije ten wierzchołek, zrobi korektę i będzie to wyższy dołek, to wtedy będzie można się ewentualnie szukać i zastanawiać, gdzie by wejść we Fantom. Na chwilę obecną nieciekawie, ok? Nieciekawie. Więc to nie jest moneta, którą bym ja się dzisiaj teraz interesował. Polkadot. Polkadot, Polkadot. No tutaj ładnie 1, 2, 7, 2 nasze zaliczone, więc tutaj ładne odbicie. Więc to było wejście, niestety no po fakcie, znaczy po fakcie, no było ono wyznaczone, natomiast no za późno tutaj nagrywam, prawda? Więc ewentualnie tutaj widziałbym teraz odbicie, przebicie trend linii i coś takiego. I potem wybicie kolejnej trend linii można byłoby kupować, gdyby przed nami były jakieś wzrosty, prawda? Więc tutaj tak bym to widział. No natomiast teraz na wejście no już nie ma okazji. Natomiast gdyby spadało, no to 10,123 strefa na wejście dla DOTA. Cardano. Cardano, Cardano. No i Cardano ADA była, tak? ADA była, no to tyle w zasadzie. Jeszcze przechodzimy szybciutko do Bitcoina. Teraz tak, Bitcoin. Bardzo prosta sytuacja. Ja sobie jeszcze jedną tylko rzecz zmierzę.
Bitcoin. Gdyby tutaj doszła cena, jakaś reakcja, gdyby sobie poradziła cena z tą strefą, no to tutaj reakcja w dół. Gdyby sobie poradziła, no to tutaj pozycja w górę. Więc tutaj pozycję short. Z tego shorta, gdyby wypalił, można ciągnąć. Jeżeli by nie wypalił, no to część realizować zysków. Później short z tej strefy, tutaj z tej strefy long, gdyby sobie poradziła cena, realizacja zysków. No i tutaj gdyby sobie cena powiedziała z tej strefy long. Ale to tak jak mówię, to będziemy też na grupie jeszcze rozgrywać. Natomiast no na chwilę obecną tak by to wyglądało na Bitcoinie. Oczywiście dalej ruch boczny, <laughs> więc masakra, ale da się coś tutaj przyhandlować na tych krótkich ruchach, prawda? Więc tyle, żegnam się z wami, do usłyszenia, hej, cześć.